Dzień dobry, witam wszystkich. Ja się nazywam Aleksandra Wróblewska. Będziemy zajmować się kuchnią regionalną, dawną Żywca. Cała moja wiedza y, o kuchni żywieckiej y, pochodzi z rozmów z mieszkańcami Żywca i okolic i dowiaduję się, jak to kiedyś gotowano. Y, Bo nie ma takiej szczegółowej monografii, która by to opisywała. Te informacje, które są w internecie, to są głównie informacje o tak zwanej kuchni karczmianej, czyli to, co teraz można zjeść w karczmach. A o tym, jak to było na przykład sto lat temu, nie ma takich szczegółowych y, źródeł. Przedstawię może teraz tutaj osoby, które będą prowadziły razem ze mną te warsztaty. To będzie trener kulinarny Radosław Kłapacz. Pochodzi z Gorlic, ale zajmuje się właśnie całą kuchnią regionalną w Polsce, także ma dużą wiedzę na ten temat. Mój małżonek Wiesław Wróblewski, który jest mistrzem kulinarnym i też ekspertem kulinarnym, doradcą gastronomicznym. Warsztaty, które organizujemy, mają za zadanie popularyzowanie kuchni dawnej i regionalnej.
Warsztaty są organizowane w zasadzie dla każdej grupy wiekowej, dla wszystkich. Kto tylko ma ochotę, może przyjść. Również dzieci, seniorzy, osoby, które się chcą dowiedzieć coś na temat tej kuchni.
To wtedy możesz troszeczkę tutaj potasować w tym celu, żeby one były.
Kuchnia regionalna jest dużo prostsza, bo opieramy się na kilku składnikach. Zwykle są to regionalne plus jakieś dodatki. Ta nowoczesna kuchnia ma to do siebie, że musimy spędzić kilka godzin na przygotowanie poszczególnych składników. Coś trzeba zamarynować, coś trzeba włożyć do sous vide, coś, tu, coś zapiec, coś przepuścić przez drobne sitko. A kuchnia regionalna jest dość prosta i można ją robić w dużych garczkach czy na dużych patelniach. Zwykle jest to danie jednogarnkowe, jak jakiś gulasz, czy, czy, czy kapuśniak, czy, czy bigos.
To są rzeczy, które oni tutaj doskonale, mówię o seniorach, pamiętają, my to po prostu utrwalamy, a młodzież się tego właśnie uczy. To są w sumie łatwe rzeczy i bardzo proste, bo jest tradycyjna kwaśnica, która w tych rejonach zawsze występowała. Są ziemniaki opiekane z kapustą, z leśnymi grzybami, karczek na smalcu, są prażuchy, są szare kluski, jest deser dla dzieci, który tutaj był serwowany, czyli marchewka z cukrem i z jabłkiem.
Myślę, że niektórzy zapomnieli, bo pewnych potraw się już nie gotuje, z tego względu, że zmienił się zupełnie rynek spożywczy i na przykład takie dania jak prażuchy, no już ja nie słyszałam, żeby ktoś w domu robił prażuchy żywieckie, a kiedyś to było danie, które jedzono trzy razy dziennie, na śniadanie, na obiad i na kolację.
Prażuchy, które są tutaj wpisane na listę produktów regionalnych od dwa tysiące szóstego roku, są robione na mące. To jest ewenement, to danie było tutaj, królowało w zasadzie, wynikające z biedy i są też prażuchy w rejonach innych Polski robione z ziemniaków, ale tutaj czysto na mące.
Prażuchy to jest najprostsze danie chyba, jakiekolwiek y, można znaleźć. Po prostu jest to podprażona y, razowa mąka, zwykle pszenna, i dolewamy sobie taką samą ilość wody przygot- przygotowanej, doprawioną y, solą. I p- później takie kluseczki powstają. Można je okraszyć boczkiem, jeść ze śmietaną.
To starsze pokolenie, no to umie gotować i chce sobie przypomnieć to, co było kiedyś. Są osoby z młodego pokolenia, tak jak tutaj dzisiaj widzimy, jest młodzież szkolna, czy nawet takie dzieciaczki ze szkoły podstawowej, które przychodzą zobaczyć właśnie, jak, jak się gotowało kiedyś i jak się gotuje dzisiaj, bo kuchnia stała się bardzo modna. Teraz gotowanie na wielkim ekranie jest bardzo modne i dlatego też jest takie duże zainteresowanie kulinariami. Trzeba podpytywać to starsze pokolenie, no bo o pewnych rzeczach już no nie wie się, nie, nie, nie rozmawia się w domach. No trzeba po prostu podpytać babcię, czy nawet prababcię, jak to było kiedyś.